Regulacje dotyczące stablecoinów obejmujące między
Stablecoinów. Hmm. Okej. Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. A dzisiaj, co dzisiaj? Dobra, o czym sobie dzisiaj porozmawiamy? Dzisiaj porozmawiamy sobie o kilku rzeczach. Dotkniemy X R P, dotkniemy stablecoinów, dotkniemy Tethera, a na sam koniec wrócimy do mojego tweetu, gdzie napisałem, że rynek nie wcale nie jest twoim przeciwnikiem, ani wrogiem, wręcz czymś innym. Rynek to twoje lustro. Rozwinę to w drugiej części tej audycji, ale zacznijmy od samego początku. Na samym początku całkiem niezła ciekawostka, szczególnie że na polskim, w polskiej przestrzeni krypto dużo osób lubi uderzać, że tak powiem, ślepakami w Tethera i gdybyście śledzili mnie od jakiegoś czasu, to wiedzielibyście, że <clears throat> ja akurat lubię patrzeć realnie na to, co się dzieje i nie będę zmyślał pewnych rzeczy, ale jeżeli ktoś goni pod to, aby wywołać burzę lub zasięgi, no to będzie pisał, że zaraz po tym, jak Tether upadnie i dolar będzie po sześć złotych, to wtedy coś tam. No i, i, i tak się dzieje. W tym samym czasie prezes Tethera potwierdza, że po znaczącej zbiórce kapitału wartość, to oczywiście to nie zebrali całe pięćset miliardów, ale na podstawie tej zbiórki części wychodzi na to, że wartość Tethera jest wyceniana na pięćset miliardów, co sprawia, że jest on jedną z najcenniejszych prywatnych spółek na świecie, razem z OpenAI wręcz. To jest, to jest wręcz, to jest wręcz coś niesamowitego, ale to są właśnie takie rzeczy, które dzieją się w, <clears throat> w świecie krypto. Krypto nam, krypto nam, nam rodakom, jeżeli chodzi o ogólnie, o Polskę, krypto nam ucieka. My w tej chwili co robimy? <clears throat> Zajmujemy się tym, że trzeba kupić sobie radyjko z falami F M za dwadzieścia i spakować je do plecaczka, co jest, co jest tragedia. W tym samym czasie obserwujemy również to, co robi Binance. <clears throat> Binance, a raczej Changpeng Zhao z Binance. I tutaj Astercoin wyskakuje i ma niezły, niezły run. Na sam od razu. Niezły run. I sam na zresztą napisałem, jak napisałem na, Twitterze, że naprawdę mm, Rysiek mógłby się sporo nauczyć od C Z. I nie, nie ma żadnego wytłumaczenia, nie ma żadnego wytłumaczenia dla mnie. <clears throat> Żadnego wytłumaczenia, żadnego e, chowania się, żadnego nic, nie ma wytłumaczenia. E, to, co, że tak powiem, dopisowanie sobie, e, dopisywanie sobie teorii spiskowych w stylu, e, wiecie, wyleszczania lub czegokolwiek innego, to, to nie, to jest, to, to, to jest nic, nie ma nic wspólnego. Po prostu. To się, mi się to po prostu nie pokrywa. Nie będę dzisiaj rozwijał tematu Ryśka, może kiedy indziej, ale mm, ja zaczynam być bardzo rozczarowany i, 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 i dlatego tak piszę. I dlatego teraz takie mam zdanie na ten temat. W tym samym czasie Changpeng Zhao odsiedział wyrok, wychodzi, zaczyna działać. Aster, jego token robi nieprzeciętne zwroty. Tutaj akurat mamy tylko na Toobicie ten wykres, ale możecie sobie sprawdzić wykres, jak wygląda. Jest wręcz nieprzeciętne zwroty, jeżeli chodzi o, o ten token. Mało tego, jeszcze S E C jest ok z tym, a więc ten D E X może operować bez żadnego V P N-a nawet w Stanach Zjednoczonych. Nie wiem, czy to uchodzi na razie poza oczy, czy, czy jak, ale na razie jest wszystko ok z tym. W tym samym czasie moglibyśmy również powiedzieć, że co? BlackRock. BlackRock patrzy, no właśnie, zobaczmy tutaj jeszcze.
Let me ask you this. Will you do another E T F? How about an X R P E T F? I know you got e- Ether out there.
<clears throat> I we we I can't.
How about X R P? Can you answer that?
Ok, Larry Fink, jeżeli nie wiecie, kto to jest, prezes BlackRock, ale jeżeli śledzicie mój kanał, proszę, sześć lat temu film xgrosza, gdy dotykałem BlackRock i ich podejścia do krypto i że będą w krypto w końcu. No i oczywiście mają swój E T F, jeżeli chodzi o Ethereum, ale w tej chwili X R P, hmm, całkiem ciekawe. Więc, więc sporo się dzieje, sporo się dzieje tego wszystkiego, co, co, o czym, o czym rozmawialiśmy. I w tym wszystkim trzeba pamiętać jedno, że może ta hossa, może ten, ten obecny, obecny czas na rynku wcale nie jest inny niż poprzednie hossy. Jest po prostu tak jakby lekko przesunięty w czasie, moim zdaniem. Ciągle uważam, że następny rok, dwa tysiące dwudziesty szósty, rynek krypto zakończy poniżej roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a więc czeka nas czerwone świece, czekają nas w przyszłym roku.
Kiedy dokładnie zobaczymy, ale wygląda na to, że przesuniemy się lekko w stronę jeszcze dwa tysiące dwudziestego szóstego i wtedy dopiero zaczniemy. To wszystko, o czym mówimy w tej chwili, a więc X R P, E T F-y, to wszystko tutaj się wliczało, tu się liczyło. sześć lat temu to miało sens. Oczywiście czasami jest się zbyt wcześnie, czasami trzeba odczekać swoje. Czekanie, najcięższa praca, jaką może wykonać człowiek. A więc czasami trzeba odczekać swoje i tak jak na moim YouTubie możemy sobie zobaczyć filmy sprzed, zobaczmy, najstarsze, najstarsze filmy i tutaj, kiedy ten gość jeszcze nie miał tatuaża Luny na ramieniu, o nim mówiłem. Tokenizacja złota, nieruchomości, wszystkiego siedem lat temu. Bitcoin Plus dla rodziny, kiedy pięćset plus ludzie brali siedem lat temu, pakować i tak dalej, i tak dalej, aż podchodząc pod BlackRock tutaj i inne, jak co wizja następnych pięciu lat, inwestycja w Bitcoina, dlaczego tak sześć lat temu. To wszystko, to wszystko mówiłem i popierałem tym, co znamy z historii, choćby historią, jeżeli nie znacie tej historii, bardzo warto by było zapoznać się z historią inwestora, który zainwestował, gdzieś tutaj mam fajny film, jest tutaj, osiemset dolarów w, w firmę Apple Steve'a Jobsa. Dzisiaj jego inwestycja warta by była miliardy, ale potrzeba mu było, że tak powiem, cierpliwości mu brakło i, i skeszował się z tej inwestycji dosyć szybko. Więc czasami tak to właśnie wygląda. Dlatego również, kiedy mówię o moich, o moim podejściu do, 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 do inwestycji i ogólnie do życia, że wolę, żeby coś poszło do piachu, a, ale nie sprzedać czegoś za szybko, to jest, to jest również jedna z, jedna z podejść, którą jakby wyciągam wnioski z tego, co widzę z historii, a najlepiej wyciągać wnioski z, z czegoś, co, co ktoś zrobił i po prostu doświadczać już aktualizowanych, aktualizowanych sytuacji na podstawie czyichś błędów. No ale nie uniknie się błędów. Błędy zawsze, zawsze błędą, będą, więc o tym również często sobie rozmawiamy. Ciekawa sytuacja jest również tutaj, kiedy, kiedy to znowu, to jest a propos, a propos Tethera, a propos Bitcoina, a propos krypto i a propos stablecoinów i wszystkiego. Znowu zaczyna się w Polsce, kiedy były, kiedy był nago, nagonka na nieruchomości i tak dalej, kiedy tam nasi znawcy nieruchomości mówili, ile to będzie metr kwadratowy w Łodzi po dwadzieścia trzydzieści tysięcy i tak dalej, to nagle teraz znowu widzimy, że na przykład, że tutaj fliperzy z Dubaju mają problem i tak dalej, bo jak w Polsce się oczywiście rynek łamie nieruchomości, to tam też się będzie łamał, ale wystarczy wrzucić sobie parę danych, a tak naprawdę to powiem Wam, że jeżeli chodzi o rynek nieruchomości w Dubaju, to w Polsce w ogóle nie ma nikogo, kto ogarnia temat. W ogóle. Ja tak patrzę i słucham, to jest, to jest, to są, wszystko to są takie, wiecie, ludzie, którzy chcą wam sprzedać, ludzie, którzy chcą wam sprzedać ich ideę, ale nie mają to jakby te, te, to poparcie wiedzy jest jakby żadne. Więc znowu, całe szczęście mamy internet, możemy sami odnaleźć rzeczy, które nas interesują i powiem wam tak, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Dubaju odnotowano łącznie dwieście dwadzieścia sześć tysięcy transakcji na rynku nieruchomości, z czego tam procentowo sześćdziesiąt procent to były nowe nieruchomości, czterdzieści procent z drugiej ręki. Nie, to są dane z D L D. A wartość tych transakcji wyniosła siedemset sześćdziesiąt jeden miliardów dirhamów. Dirham i złotówka to jest prawie jeden do jeden w tej chwili. Gdzie w Polsce w tym momencie wartość transakcji na rynku nieruchomości wyniosła sto pięćdziesiąt miliardów. Więc widzimy różnicę. Teraz ilość ludzi w Polsce prawie czterdzieści milionów, no może teraz mniej, ale prawie czterdzieści milionów. Ilość ludzi w Dubaju cztery miliony. Więc teraz, gdy tak popatrzymy, ilość ludzi, oczekiwana ilość ludzi w Dubaju w następnych latach rośnie i to bardzo. Oczekiwana ilość ludzi w Polsce rośnie? Nie wiem. Więc jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, też jest bardzo ciekawa rozkmina, jeżeli chodzi o internet i, i to, co się dzieje. Więc ogólnie, cokolwiek słyszymy, weryfikujmy. Um, więc cokolwiek słyszymy, musimy weryfikować. Nawet jeżeli coś słyszycie ode mnie, trzeba to zweryfikować. I ja nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Jeżeli ktoś zweryfikuje i poprze to e, jakimiś danymi, gdzie ja mogę się odnieść do tych danych i sprawdzić je dla siebie, to, e, to bardzo chętnie to zrobię. Bardzo chętnie to zrobię.
A więc tak to, tak to wygląda. A teraz jeżeli chodzi o rynek krypto, jeżeli chodzi o rynek krypto, jeżeli chodzi ogólnie o to, co dzieje się na rynku krypto i jak tradujemy w tej chwili, co tradujemy, jedną z, znowu, jedną z użyteczności, najlepszych użyteczności moim zdaniem rynku krypto jest to, że pozwala nam, rynek krypto pozwala nam zarabiać na tym rynku. I jedną z form zarobku jest trading. Wszyscy tradujemy, krótkoterminowo, długoterminowo, nieruchomości tradujemy, złoto tradujemy, akcje tradujemy, krypto tradujemy. Nieważne, czy tradujemy to na przełomie lat, nawet ziemię tradujemy. Tak, ziemię, nieruchomości, ziemię. A, czy na przełomie lat, czy na przełomie godzin, ale tradujemy. Więc rynek tak naprawdę, i tutaj jest spora, właściwie znajdźmy sobie ten mój tweet i zobaczmy komentarze. To jest spora ilość komentarzy ludzi, którzy, którzy powinni się zastanowić, bo, bo, bo no choćby jakby, choćby jak tutaj taki, taki gość, który jeżeli coś nie rozumie, to się śmieje. Zwykle jak ludzie coś nie rozumieją, to się śmieją. To jest, no, to jest też normalne, chyba że, chyba że się śmiejesz, bo kompletnie coś rozumiesz. Ale właśnie, rynek tak naprawdę, moim zdaniem, absolutnie nie jest twoim wrogiem. Kiedyś jeszcze jak analizowałem książkę Jesse'ego Livermore i, i on również pisał o rynku nieruchomości i to się wszystko pokrywa. Rynek jest jakby twoim lustrem. Lustrem. Tradujesz swoje przekonania, swoje ego, swój strach, swoją arogancję, swoją chciwość. I rynek wcale cię nie kara, ale pokazuje ci ciebie. Dokładnie pokazuje ci ciebie. Rynek nie ma zamiaru cię ukarać za nic. On ci pokazuje ciebie. Nie ma sensu okłamywać się tutaj, ale trzeba wykorzystać właśnie rynek po to, aby te niektóre niefortunne cechy, które mamy, z nimi sobie poradzić. Lubię po prostu spalić, pozbyć się ich arogancji, chciwości, ego, strachu. Rynek nie jest po to, aby, aby nagradzać cię za to, że jesteś inteligentny, elokwentny lub, lub rynek, żeby chciał potwierdzać to, co myślisz. Wcale tutaj to nie ma absolutnie nic z tym wspólnego. Zauważcie, jak odwrotnie my sobie czasem myślimy. Że a, jestem inteligentny, więc... I zaczynasz kminić i nagle bum. No jak to? Przecież to jest, wszyscy są ustawka przeciwko mnie. Nie. Może to właśnie, tak jak Warren Buffett powiedział, twoja inteligencja wstrzymuje cię od jasnego myślenia. Bo pewna indoktrynacja, którą wykonałeś sam na sobie, blokuje cię od popatrzenia poza określony schemat. Jak to się, jak to ja często lubię powtarzać, think outside the box, takie stare powiedzenie, a ja powiedziałbym, zapomnij to powiedzenie. There is no box. Nie ma żadnej box. Więc też rynek nie potwierdza twoich przewidywań. Nie jest po to. Bo rynek kompletnie nie ma, nie ma pamięci przecież. To znaczy ludzie mają pamięć, ale rynek nie ma pamięci, opinii. Absolutnie. Dzieje się to, co się wydarzy i to się dzieje. Mało tego. Jeżeli my coś zainwestujemy i coś rozkminiamy i idziemy i w pewnym momencie siedzimy i Boże drogi, nie pozwól mi tego stracić. Rynek nie ma litości. Nie ma litości. Tylko i wyłącznie lustro. W tym momencie popatrz w ekran i widzisz lustro. Co to było? Strach? Chciwość? Desperacja? Arogancja? Ale łatwiej jest zwalić na coś. Łatwiej jest zwalić na kogoś. Łatwiej jest szukać winy gdziekolwiek indziej, byle nie w sobie. I tyle. Nikt tego nie chce uznać, ja to wiem. Sam po sobie to wiem. E, traduję już na tym rynku ponad no, z osiem lat. siedem może, jak tam popatrzeć na te filmy, kiedy zaczynałem. I, i powiem, że człowiek strasznie poznaje siebie, robiąc to. Kiedy poznajesz siebie, nagle wykresy zaczynają mieć sens. To jest dopiero niesamowite. Więc opanować wewnętrzny chaos to jest, to jest coś, co jest bardzo ważne. Jak często trzymasz się czegoś zbyt kurczowo? No, to są, to jest wewnętrzny chaos, to są emocje. A jak mówiłem już kiedyś, emocje sprawiają, że rozsądek wyparowuje. I, i właściwie nawet czego w tej chwili się człowiek boi? Boi się przyznać, że nie miał racji. To też jest niedobre. To jest niedobre w tradingu, to jest niedobre w inwestycjach. Więc patrząc na siebie i na swoje reakcje, zaczynamy rozumieć, co dzieje się na rynku.
Jak często grasz za dużą kwotą i sprawia to dlatego, że zaczynasz mieć zbyt duże emocje co do pozycji, co do tego, do czego jesteś przywiązany. Okej, jeżeli uda ci się z tego wyjść bez szwanku, super. Cieszę się. Ja sam miałem takie sytuacje, ale wyciągnij z tego wnioski, bo nie jest to mądre. I właściwie dlaczego chciałeś grać tą kwotą? Chciałeś poczuć się znacząco? O co chodziło tutaj? Znowu, zadawaj sobie jak najwięcej pytań, jeżeli chodzi o to. Trading to jest bardzo ciekawa rzecz i, i, i powiem Wam, że bardzo dużo osób, którzy w ogóle ja zauważam, kiedyś tutaj niedawno mia-, znalazłem taki artykuł na internecie i czytałem ten artykuł i tam było, że właściwie jak to jest, że trading, poker, nieruchomości, to wszystko gdzieś ma w sobie jakiś wspólny mianownik. Biznes gdzieś ma w sobie wspólny mianownik. Więc gdzieś to jest. Trzeba to znaleźć w sobie, odnaleźć i zdefiniować i odnieść się do tego i nie mówić, że tego nie ma, bo to jest. Więc tak to wygląda. A jeżeli chodzi o trading, to by było, to by było tyle. To by był mój wywód na dziś. To by był mój wywód na dziś. I patrząc na to, co dzieje się w tej chwili, patrzymy na Bybit, toobit, to są dwie giełdy w tej chwili, które traduję. Mam jeszcze M E X. Jeżeli chcecie spróbować, wejdziecie na taką giełdę jak toobit. Tam są jakieś bonusy startowe, spróbujcie. Jeżeli chcecie spróbować na, kiedyś tutaj pokazywałem <clears throat> na takim demo koncie, spróbujcie na demo koncie. Chociaż tutaj widzę, że w komentarzach ktoś mi pisał, że na demo koncie mu szło dobrze. W momencie, kiedy przeskakuje na realną kasę, bum, od razu mu idzie, idzie nie tak. O, więc tym bardziej jest to jakby potwierdzenie tego, co mówię. Nie jest problem z rynkiem. Problem jest z nami, więc szukajmy w sobie, gdzie tu leży problem. I to by było tyle na dziś. Vouch, nie wiem, czy, nie wiem, czy ktoś z Was postawił tutaj tego stake'a na, na walidatorze. Oni płacą w tej chwili gdzieś tam jakieś około jedenaście procent. Coś takiego widziałem.
Więc to jest ciekawa, ciekawa opcja do tego, aby sobie zobaczyć, o co chodzi, jeżeli chodzi o pulsechain, szczególnie dla tych, co jeszcze trzymają jakieś farmy czy coś w tym stylu na Pulse Chainie, gdzie te farmy są już, że tak powiem, mało, mały profit z tego, więc tutaj dziesięć procent to nie jest, to nie jest nie wiadomo co, ale mówimy o czymś, co jest, wiecie, co jest tylko dodatkiem do, do, do całego krypto. Ceny. Rysiek tam znowu blokuje wszystkich i tak dalej, szkoda gadać. Więc do tego kiedyś się jeszcze odniesiemy. No ale ciekawe, ciekawe się dzieje. Widzimy. E T F-y, zakupy krypto przez państwa, firmy. Cuda. A gdzie jesteśmy? No właśnie, gdzie jesteśmy w tej fazie rynku? Gdzie jesteśmy w tej fazie rynku? To dzisiaj już tak nawiązałem troszeczkę, ale do tego odniosę się może w moim następnym materiale. Dzisiaj wystarczy. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.